Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak obliczyć count materiału do haftu. Count, czyli mówiąc inaczej, po polsku bardziej CT materiału. Mówi nam to o tym, jak gęsty lub jak rzadki jest splot naszego materiału. Ile krzyżyków zmieści się w jednym calu, czy na przykład, bardziej po polsku, w 10 centymetrach. Dzięki temu możemy określić, iloma nitkami wyszywać, żeby odszyw był jak najbardziej zbliżony do efektu, który chcemy uzyskać, czyli na przykład bez prześwitów lub z prześwitami. I mówi nam to również, jak duży nasz haft na danym materiale wyjdzie po wyszyciu. Także jeżeli jeszcze nie potraficie tego obliczyć, to zapraszam Was do oglądania dalej. Sposób, który Wam dzisiaj pokażę, nie działa na wszystkich materiałach. Jeżeli chodzi o lny wszelkiego rodzaju, są to materiały, które mają raczej nieregularny splot i tam te obliczenia mogą być troszeczkę niemiarodajne, ale myślę, że na wszystkich innych materiałach, które nie są lnami lub materiałami lnianopodobnymi z nieregularnym splotem, na pewno to zadziała. Bierzemy sobie linijkę, przykładamy do materiału. Ja mam tutaj ułatwienie, bo mam już porobione krateczki i odmierzamy sobie 10 cm. Liczymy teraz, ile takich krateczek mieści się na tych 10 cm. U mnie jest to 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 93. I teraz wpisujemy sobie tutaj 93 razy 2,54, to jest stała, jakby nasza stała zawsze, tyle ile macie krzyżyków na 10 cm razy zawsze 2,54. I teraz to dzielicie sobie na 10. I to, co Wam wyjdzie, zaokrąglacie zazwyczaj w górę, czyli 24. U mnie się oczywiście zgadza, bo mam tutaj Kongres Straminę 24 CT. I w taki sposób działacie ze wszystkimi swoimi materiałami. Jeżeli macie materiał, który leży sobie gdzieś tam na dnie szafy, nie wiecie, co to jest za materiał, nie pamiętacie, jakie ma CT, to linijeczka i to jest najprostszy i najszybszy sposób, żeby sobie to obliczyć.